Nie wiem.
Marta właśnie postanowiła zająć się rysowaniem lakieru. A ja? Lizę po schodach. No narobili trochę tu schodów. I ruszamy w okolice Niemczy, na wzgórza niemczańskie.
Jesteśmy Archtrip, zarażeni podróżą. I jest to choroba w gruncie rzeczy nieuleczalna. Uciekamy od tego, co trzeba, na rzecz tego, co można. Żadnej presji. Podróżujemy w trójkę, ciesząc się nieskrępowaną wolnością. Nasze podróże nigdy nie były na koniec świata, raczej w głąb niego. Dla nas podróż sama w sobie jest nagrodą. Jesteśmy Marta i Boni.
Rafał i Matylda, nasza stara terenówka, dostosowana do naszych potrzeb, którą podróżujemy dalej i dalej i dalej.
Zapraszamy do naszego świata.
Cześć!
Cześć,
Witamy w kolejnym odcinku podcastu Zarażeni podróżą.
ja jestem Marta.
A ja Rafał. Dzisiaj porozmawiamy o mikrowyprawach,
Detoksie cyfrowym.
o powolnym podróżowaniu albo o tak zwanym silent tourist.
No tak.
I to myślę, że to jest w kategorii, akurat fajnie się składa, że na parę chwil przed majówką.
My też już właściwie teraz jesteśmy na takim małym wypadzie.
Tak, jesteśmy na mikrowyprawie w okolicy Niemczy.
Tak, mimo że nie jesteśmy w detoksie cyfrowym, bo jak widzicie, jesteśmy uzbrojeni w mikrofony, w aparat. <laughs>
No ale to, tak powiem, to jest wymóg techniczny nagrywania podcastu w plenerze. Niemniej jednak telefony mamy wyciszone. Jest poniedziałek, jesteśmy tutaj od niedzieli.
Przesunęliśmy specjalnie weekend ze względu na pogodę.
Na pogodę oraz na trudności żołądkowe Bońki.
No niestety, coś zjadła i mieliśmy w sobotę z głowy.
No tak. Pierwsza rzecz to, a może tak, coś więcej powiemy o tym, bo to może będzie dobrym wstępem do tego, jak o tych mikrowyprawach i o powolnym podróżowaniu, czy też uważnym podróżowaniu. To jest tak, że jesteśmy w okolicach wzgórz, no, przy wzgórzach niemczańskich, niemczańsko chyba strzelińskich, to się tak poprawnie nazywa, tak mi się wydaje. Raz, że ostatnio przejeżdżaliśmy tędy parę razy i podobał nam się ten pofałdowany teren. Dwa, jak szukaliśmy jakiegoś pomysłu na weekend, no to pokopałem sobie o tych wzgórzach niemczańskich, o okolicy Niemczy informacji i w telewizji, i to jest taka internetowa telewizja sudecka, i był taki materiał, perła, czy nieodkryta perła turystyczna powiatu dzierżoniowskiego. Obejrzałem sobie ten materiał i w zasadzie jest tylko i wyłącznie o pobliskim arboretum, co sugeruje, że tutaj, że tak naprawdę turystycznie w ogóle tutaj nic nie ma i to jest dobre miejsce, żeby sobie pojeździć.
Jest to dobre miejsce na spędzenie spokojnie czasu, faktycznie tego tak zwanego silence
Turizm.
tourism, tak, silence tourism, czy travel, wszystko jedno.
Czy travel, dokładnie. To przed chwilą to Boni łapie bąka, przed chwilą odwiedziła nas jaszczurka, przeleciał rudzik. My wstaliśmy wcześnie i sobie po prostu siedzimy, zastanawiamy się, co zrobić. Generalnie tak, użyliśmy niezawodnych mapy CZ. Z Wrocławia mamy tutaj jakieś 49 km, ale dotarliśmy do pierwszego. Jak się powiększy mapy CZ, powiększa, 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 no to się pojawiają ikonki. Na przykład niedaleko jest archeologiczne oznaczenie rondel. Rondel 1, rondel 2, bodajże jeszcze tam nie byliśmy, ale za...
Brzmi, jakby to było restauracja.
Tak, dokładnie, ale prawdopodobnie wykopali tam rondel. Pełno jest tutaj resztek grodów, zresztą byliśmy niedaleko w tym, na obozowisku tatarskim, na jakimś dawnym grodzie. Zaznaczyliśmy sobie 20 jakichś różnych punktów, przy czym 1/3 z tego to były wiaty turystyczne, żeby objechać i znaleźć miejsce na nocleg. Dotarliśmy do pierwszego punktu najbliższego Wrocławia, a potem już zgodnie z mapami CZ po szlakach turystycznych sobie pojeździliśmy. Ale w sumie to tyle może nie aż takim bardzo telegraficznym, ale tyle w skrócie. Co to jest i dlaczego jest fajne, nieśpieszne, uważne podróżowanie?
Twoim zdaniem?
Pozwala się wyciszyć.
Tak.
Pozwala uciec od faktycznie zgiełku miasta i nie
I zgiełku cyfrowego?
tak. I jest no właściwie niskobudżetowe.
Tak. I jest niskobudżetowe.
To też jest atut.
I to jest niskobudżetowe. Tutaj trochę zaspoilerujemy jakby drugą część tematu, czyli mikrowyprawy, bo badania naukowe, przeczytałem, także rzeczywiście tak jest, tak twierdzą naukowcy, niekoniecznie amerykańscy. Badania naukowe twierdzą, że ludzie często odbywający takie mikrowyprawy są statystycznie o 7% szczęśliwsi od innych.
<laughs> No, 7% robi różnicę.
Robi.
<laughs> Znaczy, jest coś w tym, że po prostu takiego, no trochę jakby zen, jakby joga, <laughs> bo siedzimy w sumie w otoczeniu zieleni, nie ma poczucia presji, jest raczej takie rozleniwienie.
Tak.
Jeszcze słońce wiosenne, takie pierwsze, tym bardziej sprzyja temu. Więc no tak, można przyjąć, że te 7% tutaj właśnie nam przybywa.
Przybywa, tak. Siedzimy sobie na górce kawowej bodajże. To jest taka...
Dziwne, bo tu nigdzie kawy nie podają. Sami musieliśmy <laughs> sobie zrobić.
No, ona wyrasta w zasadzie z pól. To są dwie górki. Obok, pewnie możecie na przybitkach, tutaj jest wieża widokowa z widokiem na pięknie zazielenione pola. Można się nasycić tym widokiem i złapać spokoju. Moim zdaniem też te takie uważne i ciche podróżowanie jest, znaczy fajne jest dla dobrostanu, ale też no, daje takie możliwości na przykład przyjrzenia się czemuś bliżej. Daje możliwość przyjrzenia się wszystkiemu bliżej, uważniej. No nie wiem, roślinności. Ja ściągnąłem sobie ostatnio aplikację do rozpoznawania roślinek. Akurat tam fajnie, jak będziemy robić obiad, mamy zaraz za wiatą trochę świeżych pokrzywek, więc będziemy sobie je dodawać do naszego jedzenia, czy też sałatkę sobie z tego zrobimy. Sprawdzam. Sprawdzę roślinkę tą i zobaczymy, co powie aplikacja. I jest trujący, czyli nie jemy go świadomie. Nagle się okazuje, że jeżeli nie musimy odhaczać takich wszystkich must have'ów, Nie mamy napiętego planu, to co za różnica, czy my mamy tutaj dookoła 10 czy 20 grodzisk z przełomu z X i XII wieku. No byliśmy, obejrzeliśmy jedno, to jest po prostu kopiec ziemi, tam nic nie zostaje.
Twój tato to fajnie określił, pamiętasz?
Mhm.
Jak pojedziemy, pamiętajcie, że ja już mam dosyć oglądania kamieni kupy.
Tak, dokładnie, dokładnie.
W którymś momencie faktycznie myślę, że jeśli chodzi o architekturę, jeśli chodzi właśnie o jakieś tego typu zabytki, wykopaliska, jeśli już widzieliście ich sporo i odhaczyliście wiele punktów, możecie mieć wrażenie, że wam po prostu jakby przelatuje film, który już widzieliście przed oczami. Tak jak kampermaniacy mają chyba już dosyć włoskich miasteczek, bo są codziennością dla nich.
Tak, tak, oglądamy Kampermaniaku, dokładnie. I ostatnio było takie, jak ci się podoba to miasteczko? No fajne, jak każde, nie? To jest, i tu właśnie o to chodzi, że zatrzymać się, usiąść, może wyciągnąć nogi i nie wiem, czy w miasteczku przy kawie i po prostu posiedzieć, zobaczyć, jak życie się toczy, albo na łonie natury, tak jak my w tej chwili.
Poza tym, jaka jest różnica? Bo zaczęłam mówić wam o tym, że przy oglądanie po prostu tych samych kamieni kupy może się znudzić troszeczkę. Jaka jest różnica? No, chociażby pory roku. Natura troszeczkę bardziej jest zmienną niż wybudowane 12 wieków temu zamczysko. Oczywiście ono ulega degradacji, zniszczeniu i pod tym względem, no jasne, nazbiera jakby, tak, nabiera uroku.
Nabiera ponownego uroku.
Natomiast tu mamy dodatkowy atut, po prostu zieleń kojąca, właśnie kwitnie wokół nas coś.
Coś. Dużo różnych cosiów. W każdym razie i owocowe drzewa, i nie, znaczy wszystko.
Tak. Słychać bzyczenie pszczół, tudzież os, pojawia się bąk albo co gorsza szerszeń. <laughs> No i teraz słychać, proszę.
Tutaj tak.
Mam nadzieję, że było słychać.
Słychać, słychać. Na pewno słychać. Tutaj, gdzie stoi w tej chwili aparat, czyli taka wiata, w której sobie tutaj obozujemy, jest daszek zrobiony, taki kryty gontem i tam w szczelinach wczoraj widzieliśmy pszczoły murarki sobie już zaczynają swoje cele budować dla swoich dzieci. No, przed chwilą tutaj koło ogniska przyszła zajrzeć jaszczureczka zielono-szara, taka zwinka. To są te wszystkie rzeczy, które można przeobserwować, nie ruszając się.
Tak, a jednocześnie po prostu mieć wokół siebie bardzo zmienny krajobraz.
Tak.
Czasami może nawet w nocy straszny i przerażający.
No, przyszedł, tupał nam jakiś, nie wiem, pewnie jeż, bo tu jest bardzo sucho generalnie.
Tupał straszliwie.
Tupał jak stado jeleni, ale to najprawdopodobniej był jeż. I to jest takie fajne. To jest naprawdę uspokajające. Myślę, że po takim dniu, czy też dwóch dniach po prostu takiego obazowania, człowiek wraca do domu, czy do swoich codziennych obowiązków zupełnie inaczej nastrojony, jakby z nową taką energią, bo odpoczywanie na sofie pod miękkim kocykiem z kubkiem kawy w duńskim stylu jest może i okej, ale na pewno nie zastąpi wyjścia z domu.
No i oddychania, można powiedzieć, pełną piersią. No, bo w domu troszeczkę się jednak kisimy za zamkniętymi oknami, więc polecamy chyba.
Tak, polecamy. No i tutaj, a takie swobodne, powolne, uważne podróżowanie jest w ogóle chyba pani też podróżniczka z Zielonego Stoku, która prowadzi tam kopalnię, znaczy w sensie to taki obiekt turystyczny, ale rzeczywiście w kopalni złota. Ona chyba napisała rok temu albo 2 lata temu uważnik dla podróżujących. No nie czytaliśmy tego, ale znamy osoby.
Ale brzmi fajnie.
Tak, i znamy osoby, które czytały i są zafascynowane i myślę, że to się doskonale w to wpisuje. No i cóż, i to można zrobić sobie w trakcie podróży po prostu taką przerwę. Można w ogóle zrobić całą taką podróż, ale teraz chciałbym, żebyśmy przeszli do takich mikrowypraw, które my bardzo lubimy. Ja bardzo lubię. Lubisz ty?
Mikrowyprawy pozwalają nam doczekać do wielkiej przygody.
Tak.
I lubię to, tak, bo ciężko wytrzymać w domu, kiedy... Przepraszam, bo właśnie się zagapiłam na dwa ptaki. Kiedy po prostu czekasz tego urlopu i starasz się po prostu wytrzymać, no, żeby po prostu do niego dotrwać. Więc takie mikrowyprawy są po prostu takim przerywnikiem bardzo fajnym.
A ja to widzę zupełnie inaczej. Ja w ogóle nie czekam. Znaczy to są dla mnie, to jest raczej sposób na oczywisty sposób na spędzanie czasu, a nie jakaś forma dotrwania. No my w każdy weekend, nigdy ze znajomymi się we Wrocławiu nie możemy spotkać, bo nie chcą się spotykać w weekend, a nas nigdy w weekend nie ma. Czy to jest zima, czy to jest jesień, czy no chyba, że jest rzeczywiście jakiś Armagedon, leje wściekle, wieje i jest, znaczy jest zimno. No jak jest zima, to jest w porządku, ale jak jest taka jesienna pogoda, to nie. No to my to zawsze uciekamy z Wrocławia. I u mnie to w moim przekonaniu jest to chyba taki no, nasz sposób na bycie.
Znaczy tak, no ale myślę, że wiele osób mogłoby, o może tak, proponujemy, żebyście potraktowali, jeśli faktycznie macie tak, że wyczekujecie urlopu, ponieważ jesteście w pracy. My trochę mamy inny tryb życia, w sensie nie idziemy rano do pracy i nie wracamy o godzinie 17 albo 18. Więc u nas jakby inaczej jest ułożony dzień. Stąd możemy sobie chociażby tak jak dzisiaj przesunąć weekend. Ale jeśli u was jest sytuacja taka, że macie, najprościej mówiąc, ten urlop, który daje wam szansę po prostu raz w roku wyjechania na dłużej, to on jest w pewien sposób wyczekiwany, bo pewnie, wiesz, każdy jednak nastawia się, że to będzie czas taki, taki super. Ale warto po prostu te mikrowyprawy robić, żeby po prostu jednak poczuć się o te 7% szczęśliwszym, może mniej sfrustrowanym, poza tym weekend się robi dłuższy.
A ja się dalej z tobą nie zgodzę. Znaczy ja rozumiem, że można czekać
Ale na co się tutaj nie do czego się tu nie zgadzać?
na ukoronowanie jakiegoś super tego wakacyjnego wyjazdu, ale moim zdaniem takie mikrowyprawy w ogóle nie różnią się od takich epickich wyjazdów. Znaczy są skompresowane w czasie, ale tak, masz prościej, taniej, zawsze dostępne i odkrywasz miejsca, które są tuż za tabliczką twojego miasta na przykład.
No to w takim razie są zupełnie inne.
Tak, ale przygoda masz.
Prościej, taniej.
No, bez organizowania.
<laughs>
Dobra. Znaczy ja powiedziałem tak, chciałem powiedzieć, jakie są plusy, natomiast moim zdaniem,
Czyli to jest ta różnica.
ale nie, wiesz co, nie, bo nie zwróciłaś uwagi na to, co ja chciałem powiedzieć, co ja powiedziałem, że niczym się nie różnią, tyle tylko, że masz prościej, taniej i bardziej dostępne, bo nie musisz jechać, nie wiem, na podbój Krety i tam przedzierać się przez całą południową Europę, płynąć promem i tam sobie gdzieś tak powiem, realizować swój plan. Możesz ten sam plan zrealizować
Tu i teraz.
tu i teraz, w każdy weekend i mieć takie same wyprawy.
Zamiedzą.
Możesz sobie, jak potrzebujesz epickości albo potrzebujesz jakiegoś wyzwania, przygody, no nie wiem, jest połowa kwietnia, za chwilę będzie maj, może jakaś zabawa w zbieranie roślinek do jedzenia, ziółek, może, no nie wiem, jak chcesz, możesz sobie poeksplorować jakieś <clears throat> miejsca atrakcyjne.
My mamy fajnie, wtrącę ci się. My mamy fajnie, bo my jesteśmy na Dolnym Śląsku, a u nas są winnice. I na przykład u nas zaczął się sezon.
O tak, otwierają się winnice w kontekście turystycznym. I to jest bardzo fajny pomysł. Na przykład Nie pamiętam teraz nazwy tej winnicy, ale ona jest, to pewnie dopiszemy, ona jest w krainie wygasłych wulkanów. To jest godzinka, może nie cała godzinka jazdy od Wrocławiem, gdzie fajni ludzie prowadzą winnicę i oni pozwalają zatrzymać się tam na noc. W sensie oni nie mają miejsc noclegowych, ale jak macie kampera albo wyprawówkę, to oni pozwalają, to nie jest tak, że możecie się zwalić po prostu tabunem 20 aut, ale jak zadzwonicie, oni tam chyba mają miejsce na jedno czy dwa auta. No i wtedy jest super, bo raz, że rozstawiacie się wśród winnicy, kto spał wśród winorośli? No dobra, no my też, no ale generalnie, no my też, no ja też. Ale możecie to zrobić, możecie spróbować wina. To jest jeszcze czas, kiedy oni nie mają takiego wielkiego kołowrotu, tak powiem, turystycznego, no bo oni z tego jednak żyją, nie? To te polskie, dolnośląskie winnice nie są na tyle duże w większości, bo niektóre są, żeby jakoś, tak powiem, dużą logistykę i dostaw realizować do swoich odbiorców. Zwykle te winnice żyją ze sprzedaży swojego wina na miejscu, z jakichś tam eventów, więc oni jeszcze tego harmidru nie mają. I myślę, że to można sobie z nimi pogadać i to się okazuje, że to są bardzo fajni ludzie z fajnymi pasjami. Też mogą, moim zdaniem, każdy winiarz na Dolnym Śląsku, w ogóle w Polsce, jeśli nie w ogóle wszędzie, ale w Polsce, może opowiedzieć fajne rzeczy o podróżowaniu, bo wszyscy oni są odkrywcami. No bo jakby no te zjawisko uprawiania winorośli, wytwarzania z tego winy w Polsce się odbudowuje, to nie wiem, powiedzmy sobie w przeciągu ostatnich 15 lat, no niektórzy mają 20, może coś. I oni też muszą podróżować do innych winnic, żeby się dowiadywać, jakieś inne miejsce.
Współpracować, nawiązywać kontakty.
Tak, dokładnie. Zdobywać wiedzę. Także oni na pewno mają bardzo dużo do powiedzenia.
Dokładnie.
Więc jest to fajny taki pomysł na mikrowyprawę.
No jest.
Jest, no. Czy może być epicko?
No może być jak najbardziej, bo te widoki, które po prostu będziecie oglądać, mogą być po prostu zachwycające.
No może być. Dokładnie. Tak samo jak daleka wielka wyprawa. No więc właśnie.
Możecie się nawet umówić na winobranie. O, to też jest sposób.
Tak, tak, dokładnie. Marta brała udział kiedyś, jak nocowaliśmy w winnicy właśnie w Słowenii. To akurat tak.
Bardzo fajna zabawa. Znaczy zabawa, no to oczywiście praca, ale jak ktoś robi to pierwszy raz, to jest to dla niego wyzwanie i poznaje się ludzi i po prostu okazuje się, że jest to bardzo fajny sposób na spędzanie czasu.
I robi, no też, że robisz to dla fanu, nie dla pracy, ale akurat tam jest tak, że wioska się skrzykuje i wedle swojego tam ustalonego planu wszyscy idą do każdego po kolei mu tam pracować, więc to było bardzo, bardzo fajne.
No tak.
No ale wracając
Do tematu.
do tematu, no pogoda jest sprzyjająca, niedługo jest majówka. Na majówkę oczywiście pewnie wielu ludzi będzie chciało ruszyć, to na Bałtyk, to daleko, to gdzieś tam wykorzystać taki trochę darowany urlop. Jeżeli nie chcecie tak powiem, dać się bardzo złupić, no to wymyślcie sobie miejsce, nie musicie jechać w miejsce turystyczne. Na takie wyprawy mikro, co my bierzemy, co my teraz wzięliśmy?
Wzięliśmy oczywiście jakąś niedużą kuchnię, ale wcześniej przygotowaliśmy już sobie po prostu część prowiantu.
Tak, dokładnie, no bo jak masz 2 dni, to...
Dokładnie tak. Wzięliśmy oczywiście naszą dziurawą patelnię, która właściwie to jeździ cały czas w Matyldzie, ale służy nam po prostu do tego, żeby jak się uda i jest na przykład taka okazja jak tutaj, żeby rozpalić ognisko, bo oczywiście nie wszędzie można, po prostu coś zgrillować.
No dokładnie.
I to po prostu wystarczy zrobić jakieś takie małe zakupy.
Tyle, ile...
Trochę baniak wody. O, baniak wody.
Baniak wody, dokładnie. Potrzebujecie wodę, kwestię podstawowej kosmetyki, przecież umówmy się, jak jedziecie na weekend, to tak na dobrą sprawę będziecie jedną noc spędzać, więc można się tymi nawilżonymi chusteczkami też opędzić. My akurat mamy wodę i mamy, no tak, ale mamy miskę, więc jakby na ten.
Zawsze je mamy też ze sobą.
Potrzebujecie śpiwór, no jeżeli jeździcie z namiotem dachowym, a jeszcze sezonu nie otworzyliście, no to na Boga, no przy takiej temperaturze po prostu wyciągnijcie sobie zwykły namiot, rozstawcie śpiworek i wszystko. Można zostawić auto, przejść się szlakami, których jest dużo, one są nieuczęszczane w wielu takich nieatrakcyjnych miejscach. Minimalny prowiant. Wszystko.
Tak, to jest naprawdę fajny sposób na spędzanie czasu.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Możecie sobie wymyśleć, o, czarna pszczoła, rzadkość. Możecie sobie wymyśleć jakąś tam objazdówkę po tych wieżach widokowych. Ja trochę nie rozumiem tych wież widokowych, bo one powstają jak trochę jak, wyrastają jak grzyby po deszczu. Znaczy,
Może dla ludzi, którzy po prostu wolą z większej perspektywy obejrzeć cały widok i nie potrzebują drona.
no tak, no ale tak, pewnie tak. Znaczy faktem jest, że jak ktoś, jakaś gmina zainwestowała w wieżę widokową, to i też zrobiła jakąś tam okolicę, na przykład wiatę czy ławeczkę, gdzie można, więc to jest dobre. To, że nie rozumiem, nie zmienia faktu, że można sobie na przykład ustalić trasę, czy jedziecie rowerem, czy samochodem, tak jak my, czy idziecie pieszo, po prostu od wieży do wieży do wieży. No i już jest jakiś pomysł na tą wyprawę, nie?
Już jest plan.
Już jest plan, dokładnie. My wzięliśmy, słuchajcie, tak, taki zestaw nasz odżywczy, czyli mieszamy kilka gatunków kasz, gotujemy to jakimś, dorzucamy jakichś małych warzywek i to jest baza do naszego jedzenia. Jak chodzimy na przykład po górach i biwakujemy zupełnie tak na dziko, na strzał, no to otwieramy puszeczkę, każdy ma taki secik wymieszany i sobie wrąbie jakoś przetrwamy. Nie musimy nosić zupek chińskich. Teraz jeszcze planuję nazbierać trochę ziół, między innymi pokrzywę i tym dodać. Wzięliśmy dwa plasterki karkówki, którą zrobiliśmy na ognisku i wzięliśmy jeden większy kawałek kiełbasy, który przełamaliśmy na pół i to była nasza kolacja i kawałek chleba i wszystko.
No także jeszcze te wyprawy są ekonomiczne, no najprościej mówiąc.
Tak, są ekonomiczne, dokładnie, dokładnie.
Ale mam wrażenie, że my zaczynamy po prostu w tej chwili przekonywać was na siłę. <laughs> Już cały czas krążymy wokół tego tematu, a to jest bardzo prosty temat, krótki temat. Po prostu otwórzcie drzwi i wejdźcie.
I wyjdźcie. I będziecie się czuć o 7% lepiej.
Będziecie o 7% szczęśliwsi.
Tak.
Czego wam życzymy.
Czego wam życzymy.
Pozdrawiamy serdecznie.
Cześć.